Pani ładnie stoi tutaj.
Ja myślę, że po kawałeczku otworzymy, prawda?
Tak. Nie, proszę wziąć, a my będziemy trzymać.
Ciach, ciach. Ciach, ciach.
To, co również się obserwuje w epidemiologii, to to, że mniej w tej chwili zakażeń jest w środowiskach wysokiego ryzyka. W tej chwili więcej obserwuje się zakażeń u osób heteroseksualnych, więc jest to zakażenia na przykład kobiet, które nie są świadome swoich zakażeń, więc pewne wątpliwości, które pojawiają się u tak zwanych zwykłych ludzi, myślę, że będą mogły być rozstrzygane właśnie w takim miejscu, anonimowo.
Nasze województwo generalnie jest w czołówce krajowych zakażeń wirusa HIV. W tej chwili stwierdzonych oficjalnie mamy około 980 chyba przypadków, jak dobrze pamiętam. Natomiast jeśli chodzi o prawdopodobną liczbę zakażeń na terenie województwa pomorskiego, to ona oscyluje gdzieś w granicach około 3000. Oczywiście zdecydowana większość po prostu o tych zakażeniach nie wie.